W pierwszy dzień świąt wchodzi na ekrany kin Zwerbowana miłość w reżyserii Tadeusza Króla. Jest to film o międzynarodowym przekręcie. Jednak wątek kryminalno-historyczny jest tu tylko pretekstem do opowiedzenia historii o miłości. Zapraszam do obejrzenia relacji z premiery.
Anna jest kolorowym ptakiem z lat 80., dziewczyną, która pracuje w hotelu razem ze swoimi koleżankami, jak to się w tamtych czasach mówiło, jest dewizówką. I nagle poznaje, zaczyna się spotykać, zupełnie wydaje jej się przypadkowo, z pewnym mężczyzną, który zaczyna zaspokajać jej potrzeby, wszystkie niezaspokojone, jest na czas, jest szarmancki, jest wspaniały, jest opiekuńczy, jest męski.
Zastawia pewne sidła na nią, które chyba tak naprawdę, w które sam wpada na końcu.
Zakochuje się w Andrzeju i kiedy już jest bardzo zakochana, okazuje się, że nie jest to miłość czysta, tylko miłość na zamówienie, że jest to agent.
Andrzej pracuje w tajnej agencji i wraz ze swoim współpracownikiem chce przeprowadzić tajną operację.
I ona jest dwóm agentom bardzo potrzebna do pewnej sprawy kryminalnej, ma ukraść pewne mikrofilmy i ma zostać niejako agentką, zostaje przymuszona do tego.
Film tak naprawdę jest o miłości. Film tak naprawdę jest o tym, że są winy, których odkupić nie można, że są rzeczy, które robimy w życiu i nawet gdybyśmy chcieli za nie w jakiś sposób zapłacić, to już się nie da, bo już jest po prostu za późno.
Jest to historia oparta na faktach, na prawdziwych wydarzeniach i wydaje mi się, że mamy takich pełnokrwistych tutaj bohaterów.
Grasz znowu twardziela. I się zastanawiam, czy to jest dla ciebie kolejne wyzwanie, czy to już jest rutyna.
Dlaczego twardziela? Ja uważam, że on wcale nie jest twardzielem. Oczywiście w jakimś sensie tak, no bo na przykład nie waha się, żeby kogoś zastrzelić. Ale może właśnie dlatego, że jest miękki, to to robi, a nie dlatego, że jest twardy.
Na spotkaniach z chirurgiem plastykiem moja bohaterka przechodzi operację plastyczną. Wtedy się dowiedziałam, że najczęstszymi jego klientkami są właśnie prostytutki, panienki lekkich obyczajów, dlatego, że one bardzo szybko się starzeją, że jednak ta praca nocna, bardzo wyczerpująca, powoduje, że zostawia trwały ślad. I to był dla nas też klucz w myśleniu o bohaterce w mojej pierwszej części filmu, że ona jest lekko taka nieświeża.
Film dokumentalny jest taką fajną, małą formą, intymną w opowieści, intymną w realizacji.
Na tym planie filmowym tak naprawdę są cztery osoby, jest jakaś taka więź między bohaterami a reżyserem. No, fabuła jednak to jest produkcja, tak? To jest wielka machina, gdzie na planie jest 100 osób, każdy ma swoje zadanie, które wykonuje jedni lepiej, drudzy gorzej, ale nad tym gdzieś tam trzeba zapanować, a do tego jeszcze trzeba opowiedzieć historię, która jest napisana.
To bardzo serdecznie zapraszam do kin. Naprawdę warto zwerbować całą rodzinę na święta i wybrać się na Zwerbowaną miłość. Zapraszam serdecznie.